A więc siema wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Karo, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, jest to odcinek Funny Moments. Tak, jest to odcinek Funny Moments z live'u urodzinowego, z różnych fajnych, śmiesznych akcji, które się działy. W sensie, nie wiem, czy dla was będą śmieszne, ale dla nas na pewno takie sentymentalne i robię ten film też jako taką pamiątkę i wiem, że mamy wrzesień, nagrywam to 8 września, jest piątek, jest wieczór, ja sobie w końcu siadam, mam wolne. I ja wiem, że jest wrzesień i jakby live był, w sumie to jutro będzie 9 września, czyli równy miesiąc temu, ale jak ja to nagrywam oczywiście, no ale lepiej późno niż wcale, moi drodzy. Także też możecie w ogóle zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję. Zapraszam na drugi kanał, o, tak ogłoszę, bo w sumie nigdy nie wspominam w filmach o moim drugim kanale, mam drugi kanał, its_K4ro, tak na YouTubie, na Instagramie, możecie wbić sobie. Będzie fajnie, widać mi oczu chyba. <laughs> Chyba. No, ale możecie sobie wbić na ten kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło, dlatego że tam sobie w sumie wrzucam jakieś utwory, jakąś muzykę, coś, co będzie fajnego, coś sobie powstaje, zawsze coś sobie wrzucę, jakbym coś planowała, to oczywiście na Instagramie was o tym wszystkim informuję, o, robię information, więc będzie fajnie. Nie chcę przedłużać tego wstępu, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, wbicie na Instagrama. No i myślę, że ten film z Funny Moments się wam spodoba, z live'a urodzinowego, bo jednak fajny był ten rok i fajnie też się spędzało urodzinki z wami i dziękuję, że byliście i dziękuję, że jesteście na kanale. Niedługo, ja myślę, że pod koniec roku, jak nie w następnym roku, w ogóle planuję jeszcze jakąś fabułkę, może już ostatnią na tym kanale, chociaż nie wiem, co do mojej głowy przyjdzie, chociaż mój komputer już nie wyrabia. Tak, mój komputer już totalnie nie wyrabia. Bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania i intro.
Jenna, mogę zdjęcie?
Ci, że żona nago tańczy, znaczy co?
Ja nie mam nic.
Ja na chwilę muszę się rozłączyć.
5 minutes later.
Yeah.
Ja będę musiał mieć swój awatar.
Kto widział, to widział.
O właśnie. Kurczę, szkoda. Gdzie?
No nieźle, no nieźle.
Jenna, mogę zdjęcie?
Dobrze, że ja to nagrywam.
Hey, can I have a photo?
Can I have a photo?
Can I have a photo, please?
O cholera. To!
I hope you have a great day. I love you so much.
Ale bez dźwięku mi dawaj! Bez dźwięku!
Cicho, cicho.
Cicho to.
Ja tu tylko sprzątam.
Dziękuję, Noczu. Jakaś lina, żebym mógł go przypiąć później.
Ja i Jenna się znamy. Mamy przeszłość.
Do tej samej podstawówki chodzili generalnie, do tej samej.
Jenna jest moją byłą.
Więc weź nawet nie pytaj, cała ze mną, więc...
Jenna Ortega chodziła ze mną przez całą podstawówkę.
Co ty gadasz?
I przez to, że zerwaliśmy, teraz mnie denerwuje za każdym razem, jak się pojawia.
Akurat dziwnie ten gumis.
Ukradła moją sukienkę, mój fryz. Jenna, jak możesz się tu pojawiać po tym, co mi zrobiła? Jak możesz?
Jak możesz? Spadnij z krzesła!
To jest takie... Chwila, moment.
X, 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 X.
Tak?
Tam dwie laski siedzą, dawaj, zagadamy.
Dawaj, no,
Ty masz bo Pepe się rumieni już.
Let's go, let's go, lecimy. Zdejmij armor, zdejmij armor. No chyba, że chcesz być twardy, jak chcesz.
Ty, czekaj, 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 czekaj. Oj, nie to.
O.
Zjedz kurczaka, żebyś miał więcej protein, wiesz, o co chodzi.
Dobra, <laughs> zjem kurczaka.
Ho, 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 ho.
Ty już się rumienisz.
Cześć dziewczyny, wy sobie tutaj tak się wygrzewacie.
Ej! Siema! Cześć! No!
Cześć, wy się tu wygrzewacie, tak?
No, kurde.
No tak, dokładnie.
Hej, kobieto.
Nasmarować wam plecki.
No.
Co ty nasze diamenty dajesz im od razu?
O!
<laughs> Tak, to na drinki, to na drinki,
Diament? O!
Na drinki, na drinka.
tak, to od nas prezencik.
Chodź, Pepe, i uciekamy stąd, dawaj, uciekamy, uciekamy stąd, słuchaj, uciekamy.
Nie nasze, nie nasze, nie nasze. Nie nasze, nie nasze. Ukradłem.
<laughs> No.
O, <laughs> dzięki, dzięki.
O Boże!
Dziękujemy, przyda nam się, bo my na siłowni tak pracujemy ciężko,
Dzięki, akurat chciałem.
Tak,
kurde.
Tak, tak.
Dzisiaj klatkę
proteiny, tak.
No tak.
Uuu, wow.
ćwiczyliśmy, masakra.
Białko potrzebne.
Ale niech pan zobaczy, jak ona się rumieni już od razu.
No a patrzcie, patrzcie jaka łapa, patrzcie jaka łapa. O, widzicie?
O, ja.
O! Umówimy się tak, że sprawdzimy, czy mamy te same numery telefonów. Co wy na to?
Tak?
O!
O!
O, świetna gra, no
Tak, tak.
Czekaj, już ci
świetna gra.
Dobre, stary, dobre.
podaję.
Ty stary, dzięki, dzięki, dzięki. Idź po papier, kurde, bo nie mamy.
Ile po papier?
No właśnie, idź po papier bez kitu.
Gdzie, czekaj, nie ma, musimy zrobić.
Kolega poszedł po...
O!
<laughs> Ale skacza.
Skoczył z wrażenia.
Kolega poszedł po kartkę, żebyście nam mogły zapisać swoje numery telefonów.
A.
Prawdziwe, bo zadzwonimy i się dowiemy. Gatunek ten ma w zachowaniu swoim częste zamyślanie się i patrzenie się w jedno miejsce.
Ewidentnie samica tego gatunku poszła teraz się zdrzemnąć. Poszła do swojej nory, <laughs> dosłownie. O, samica tego gatunku wygrzewa się teraz w słońcu. Ciekawe czemu w ubraniach, skoro wcześniej paradowała w stroju kąpielowym, ale no cóż, no, może po prostu większa temperatura musi być, ja nie wiem, ja nie wiem.
Paraririri.
Ale masz gumiś! Masz podlać, to idź tam! Podlej tam to!
A!
No!
Podlej!
Paraririri.
Podpalam. Podpalam. Podpalam.
Parariri. Tu, tu, tu. Pam.
I teraz się chowamy.
Mi się wydaje, że ona chyba tu nie idzie.
O Boże!
Co?
Nie, nie ruszaj się! Ej, nie!
Parariri. Jasne.
Musimy uspokoić.
Kumam. Idę po koleżankę.
On też się uspokoi, kiedy go zabije.
Koleżanko.
Tak, ona się.
5 minutes later.
Paraririri.
Jezu, to jest piękne, jak Gumi śpiewa. Parariririri. Gumiś Gumiś zastępuje, Gumiś wiernie zastępuje Perfsona.
Pam, pam, pam.
Cudownie.
No.
Tu, tu. Ej, koleżanko, pożryj mnie.
Pożryj mnie, miłosny kanibalu. Twe usta są bramą do raju.
Nie marnować.
Paraririri.
Podpalcie kozę!
Pam, pam.
Pajace nie uciekają.
Paraririri.
Się idę uleczyć.
Najlepsza gra w Devora ever.
Ja go, dosłownie. Ja go
A nawet perwola nie ma. Koleżanka chyba jest wkurzona, wkurza się.
No, widzę.
Ja nie wiem, gdzie tu skręcać.
Patrzę na nią i się wkurza. Kręci głową.
Ej, dobra, niech ktoś świeci.
Biegnie szalona.
A gdzie idzie?
Informacja, biegnie szalona.
A do nas?
Dobra, chwila, mam.
Da się biegać do tyłu, czajcie, to jest.
Podpalcie mnie.
Do you miss me like I miss you?